No, siemanko widzowie, z tej strony Sław i dzisiaj, słuchajcie, wiem, że dawno nie było filmów, ale dzisiaj chciałbym zrobić reakcję na trailer z nowej serii, czyli Nawiedzony Dom. Jak widzimy, tutaj jest trailer część pierwsza, czyli jest szansa, że będzie albo druga część traileru, albo ogólnie druga część całej serii. Oczywiście nie będę wam zdradzał, co będzie w całej serii, ale możecie się jej spodziewać na pewno na moim kanale, do, na pewno na moim kanale Stefana, no i może na Dominikucha. Mam nadzieję, że zostawicie subika i łapkę w górę pod tym odcinkiem, ale zanim to, to jeśli takie odcinki wam się podobają, to piszcie komentarze, że chcecie takich więcej. Będzie jeszcze jedna seria na moim kanale, o której możliwe, że nie pamiętacie lub nie wiecie, ale się już niedługo dowiecie, bo to już niedługo, więc patrzcie, czy coś nie jest nowego. A teraz zaczynamy, przechodzimy do oglądania. No, więc przechodzimy do oglądania. Mamy pierwszą rzecz, czyli dom. Stary, rozwalony dom. Zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, wchodzimy do domu przez okno, jak coś, sorry za rozdzielczość. Yy, widzę, że ten film jest tak nagrany, bo normalnie na y, komputerze leciał dobrze, więc to jest... Znaczy, sorry, jakie dobrze. Yy, leciał tak samo, więc to jest po prostu źle nagrany filmik. Dobra, dalej. Widzieliście to? Poczekajcie. Widzieliście to? Nie, jeszcze troszeczkę. Tutaj. Widzicie ten kominek? Na wcześniejszej klatce, jak sobie przewiniecie trochę do przodu, prawie na samym początku filmu, jak widzimy ten dom, to widać ten piecyk przez okno. Czyli to znaczy, że to jest na parterze. Mamy też, mamy też wenty, jak tutaj możecie zobaczyć, które są włączane chyba na guzik. Piwnica. Wchodzimy do piwnicy. Trzeba uważać na kotki.
Ej, oczywiście trailer jest nagrany cudownie. Musiała być reklama. To było po prostu piękne. Ale no, oglądamy dalej. Możesz zamieszkać? Nie polecam. O kurde, dobra. Czyli... O, co to znaczy? Co ja w ogóle mam teraz powiedzieć? Ja nie wiem, jak to skomentować. Możesz zamieszkać. Nie polecam. Nie wiem. Dobra, spadliśmy gdzieś w dół i mamy tabliczkę. Kucaj, bo dostaniesz ze strzały, bo działa na dźwięk. Okej, czyli to jest taki jakby trochę tor przeszkód. Takie pułapki, jak w jakiejś, nie wiem, świątyni. I musimy kucać, żeby nie dostać strzałami. To znaczy, że już wiemy, że w, w tym tutaj, no, w tej serii będzie coś, czuję, że dużo pułapek. Widzowie, poczekajcie, muszę trochę przewinąć, bo tam była... Yy, ta, tam była... Jak to się nazywa? Tabliczka, której nie przeczytaliśmy. Jest. Kolejka, uwaga, może się zawalić. Dobra, czyli mamy niebezpieczną kolejkę, którą będziemy gdzieś jechać. Ciekawe gdzie. Mamy dwa kierunki. Rozwidlenie. Mini miasto. Mini miasto? Nie wiem, mia- malutkie miasto, nie wiem. I drugie znak zapytania. Ciekawe, co tam będzie. Coś czuję, że na pewno nic dobrego.
Yy, nowe tabliczki. Za darmo, free. Polecamy. Ale co tam jest jeszcze wcześniej? Leciutko przewinąć. Jeszcze troszeczkę. O. Widać tutaj, tutaj nie widać. Jest. Tu automat, jest automat, bo automat. Geniusz! Majstersztyk po prostu. Majstersztyk. Normalnie nie wiem, kto to robi. Znaczy wiem, kto to robił, ale nie wiem, kto to robił, ale jest geniuszem. Automat, który wywala zgniłe ziemniaki. Fajnie. Na pewno skorzystam. Co z tego, że, że są zgnite? Darmowe, darmowe, to jest ważne. O, i mamy parkour. Parkour skills minus trzysta. Książka pod tytułem Nie ma. Ciekawe, co tam będzie. Kartka cztery. Ciesz się, czym masz. Czym się mam cieszyć? Tym, że dostałem książkę? Ale tam pisał kartka cztery. To może... Czy, chyba, że to jest książka czwarta, albo mam otworzyć na kartce numer cztery. Aha, i to był cały trailer. Yy, nie wiem, co mam o nim powiedzieć. Za dużo z tego się nie dowiedziałem, bo, znaczy coś tam się dowiedziałem. Mamy nawiedzony dom, w którym są pułapki, jakieś parkury, kolejki, mini miasto, jakieś znaki zapytania, automaty, nie wiadomo co jeszcze. Czekamy na, na drugą część yy, traileru. Mam nadzieję, że będzie. Jeśli takie odcinki Wam się podobają, to zostawcie subika i lajka na tym kanale.
I polecam wbić sobie na kanał y, Stefan y, siedemdziesiąt dziewięć, na którym ten trailer był nagrywany. Zostawcie subika i lajka na tym kanale oraz na kanale Stefana, jeśli takie odcinki Wam się podobają. Y, Czekajcie na nową serię i na serię, która już niedługo powróci. Ja się z Wami żegnam, no i pa pa!